Cześć, to znowu ja, Sorek, 1974. Teraz, no, końcówka drugiej połowy. Tam jeszcze tam zrobimy jakieś różne sprawy. To sprawdzimy sobie coś i takie tam, wiecie, coś bonusy trochę.
Lichtsteiner. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu.
Nie sam mecz tylko.
Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Lucio przejmuje piłkę.
Naprawdę, muszę to chyba przemyśleć z tym zawodowcem.
Spójrzmy, czy uda mu się przerwać tę akcję. Przechwycili przeciwnicy.
Jak wygram na początkującym z Milanem, no to
Ależ piękne podanie.
jestem na zawodowcu. Albo tam z Juventusem.
Stara się przerwać akcję.
Albo jak tam z jakąś drużyną w grupie Ligi Mistrzów dobrą wygram na początkującym, no to no wysoko wygram oczywiście. No to zawodowiec się kłania.
Teraz Eto'o. Próbuje przerwać akcję. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał.
I tak fajnie, z poziomu na poziom trudności. Ajajaj.
No, udało się przejąć. No ciekawe, czy odbierze mu piłkę.
Dwóch z 87.
Ciekawe, czy mu piłkę odbierze.
No, Sneijder, wiecie, z ogólną. 87 Sneijder i 87 Czech.
Zespół traci piłkę.
Powiem, że się bardzo cieszę z Czecha i Vermaelena.
Berardino.
To teraz posłuchajcie Szpakowskiego i Szalenicze.
Przegrywający myślę, że chcieliby zakończyć tę męczarnię, ale muszą się jeszcze pomęczyć kilka minut. Eto'o pokonał obrońcę. Przeszkadza, zobaczymy na ile skutecznie. Gwizdek, rzut wolny. Trener dokonuje podwójnej zmiany.
Postaram się strzelać.
O wiele za wysoko nad poprzeczką. Niesamowicie to zrobił, spójrzmy. Nie udało się tym razem uciec z piłką.
Ajajaj. Muszę troszkę przestać te durne takie.
Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał.
Jeszcze 6 minut tam nam trochę zostanie na to.
Leą.
Oglądaliście może tego Mateson?
No, tu trzeba zabrać mu piłkę.
No, Mateson TV. No, niestety, no, powiem wam, nie wiem, jak na profilu ustawić, wiecie, tych znajomych, czy jak to jest.
Cambiasso.
To akurat nie wiem, jak to ustawić.
Piłka w rękach bramkarza. Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
To, no, wam polecam go, Mateson TV. Super gość, no, fajny. Bardzo mi się jego podoba na przykład wyprawa FIFA 12.
O, ładnie teraz przejął Lucio.
No fajny, naprawdę, no.
Nawet,
Behrami.
no taki, no lepszy ode mnie.
Stara się przerwać akcję.
Mam nadzieję, że go kiedyś dogonię z tym.
Gracz Inter Mediolan faulował. Jak mawia klasyk, prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym nie jak zaczynają, ale jak kończą. To będziemy musieli poczekać do końca sezonu, chociaż zapowiada się nieźle. Dziś to już wszystko. Dziękuję Tobie, Włodku, dziękuję Państwu i do usłyszenia wkrótce.
Powiem szczerze, że tak trochę Czech w Interze. No tak wiecie, jak to wygląda. Nie wiem, czy to jest to Portogruaro i Cittadella. No, chyba ci nowi. Akurat mecz Beniaminków był. Tak szybko? AC Milan aż 5-0 Siena. No to są pierwsi. AC Milan. A my drudzy. Nie. Tak, drudzy. Bo 4-0. No to jesteśmy drudzy. No, Czech 8-4. Van Persie 9-8. Dużo, no. Nie wiem, no to tam nie spisywał się wybitnie jakoś. Ale miał tam parę sytuacji. Stanković moim zdaniem dobrze się spisywał, Sneijder. Van Persie, no nie wiem, czy taki zawodnik meczu tutaj powinien być. No, strzelił 3 bramki. No, nawet Kiwu się dobrze spisywał nawet. Vermaelen, Lucy nawet 9-7, oho. Mam nadzieję, że dostanę jakieś punkty za to, <laughs> że byłem na wyjeździe. O, udało się, zarząd klubu. Zarząd uszanowania. Zarząd zdecydował pozostawić pana na stanowisku menadżera. A po dobre wyniki względem celu sezonu. Mam nadzieję, że utrzymanie wysokich standardów, do jakich zespół nas przyzwyczaił. Z poważaniem władze klubu Inter.
Ostatnio chyba widzieliście, jak Manchester United pokonałem. No. Powiem, że byłem nawet zadziwiony, bo oni mieli same 82 w ataku, obronie i pomocy. Ja miałem w ataku 84, 82 w pomocy i 82 na obronie. No to tak, wow. Powiem szczerze, wow. No, Totti i Van Persie są pierwsi. Strzelcy najlepsi. No mówiłem, Milan pierwszy. No to nie wiem, teraz trzeba tak. Takie, teraz zobaczmy, AC Milan. No, 12-2. Zagrałem jeszcze na amatorze. Ło. Puchar Mistrzów i było racja, nie wiem. Menadżer roku. Byłem menadżer miesiącu, byłem. Najwyższa zapłacona opłata za transfer, o. A to ja chyba zadałem za tego. Za no. A to może, a to ten sezon. Najwyższa otrzymana aż. Było tylko 2 miliony i coś. A wcześniej, no to sezon Joe Hart, najwyższa opłacona. I Alibet sprzedany. Półtora, nie 18? O, nie wiem. Nie 18, co to? Nie wiem. Chyba 8 milionów. No 1 i 8 milionów, mało. Myślałem, że więcej zdobyłem. O, tutaj za Van Persiego, no, za Van Persiego i za Pandewa 16 dostałem. I Hart. I tutaj za Czecha. Dobra, będę musiał kończyć, no to pa. Pa.